No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był tu ten przepiękny bizon. Po pierwsze, jest rozdanie kosy na Discordzie. Po drugie, w ostatnim filmie troszkę mniej było komentarzy i lajków, co za tym idzie, dzisiaj będzie droższy skin do wygrania, o tym za chwilę, żeby Was przede wszystkim troszeczkę zachęcić bardziej. Trzeba było napisać w komentarzu, co Ci poleciało z dziennej skrzynki i który masz jej level, więc zobaczmy, kto skinka dzisiaj wygrywa, kto dzisiaj skinka do bizona przygarnie. Uwaga, uwaga. Pindojek, mi poleciał ex dziennej, a level mam szósty skrzynki. Gratulacje, wygrywasz skina, żeby go odebrać wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz, jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważę twój komentarz, to od razu ci skina wyślę. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do wygrania. Jest on dzisiaj delikatnie droższy na zachętę, żebyście się postarali. Oczywiście udostępnij film koledze swojemu, żeby też sobie wygrał skina, a żeby wygrać tego skina oczywiście subskrypcja z dzwonkiem tego kanału, łapka w górę oczywiście i skomentuj film hasłem, które będzie w dalszej części filmu. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G4Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi7, za moim kodem masz oczywiście plus 10% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start dla nowych osób Milspeka. Przypominam Ci na samym starcie, że strona jest tylko dla osób pełnoletnich przeznaczona, graj sobie rozważnie i z głową. Oczywiście oglądaj odcinek do końca, bo dzisiaj również masz skina do wygrania, było o tym na początku. Dzisiaj mam ochotę trochę sobie tych procentówek otworzyć, na 10% jest wiele skrzynek, których albo w ogóle na procentach ogólnie, patrz ile tu jest skrzynek. My sobie dodamy dzisiaj wszystkie, zobaczymy jak one dają, co one rzucają. Oglądaj do końca, żeby się przekonać, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Kilka będzie na pewno hasełek. No i zobaczmy, co te skrzynki dają. Na moment nagrywania tego filmu tak się prezentuje design właśnie dodawania skrzynek. Dzisiaj został dodany na odcinku zresztą. Oczywiście dzisiaj jak ja to nagrywam, nie? Bo u Ciebie <laughs> może być inaczej. Dajmy sobie tryb normalny, bo dawno na normalnym trybie nie walczyłem. Ostatnio to tylko te nowe tryby testuję, no bo wiadomo, trzeba się zaprzyjaźnić z nowym trybem, żeby potem rzucał potężne skiny. Oczywiście, że tak. Sprawdźmy, pierwsza skrzynia. Cyreksik dla mnie. No to dużo będzie zależało od tych 10%, bo jak któraś z nich rzuci nam coś, w szczególności ta 10% luksury, no to może być ciekawie. Na razie tutaj już Czadzik wygrywa z nami, trafił lepszego Glocka, ale nic się nie dzieje. Na pewno, na pewno wrócimy. 10% kałach też jest dobrą skrzynią. Jeśli nie widziałeś odcinków na przykład z czatem GPT, który tworzył mi bitewki, było kilka takich odcinków, to właśnie on często dawał tą skrzynię z kałachami na 10%, a ona jest dość taka, no nie jest zbytnio budżetowa, no bo 4 dyszki na jedną skrzynię i to taką 10%, no to na przykład niektórzy by się nie odważyli takiej skrzyni dodać, a jednak ona pokazała wtedy, że potrafi rzucić. Zobaczmy, jak będzie teraz.
No tym razem te 90 niefartowne procent poleciało, bo te słabe skiny zleciały do naszego tutaj naszej bitwy. 1% na karambita nie wylatuje. Kto by się spodziewał. 50% Frozen Misty. Kałaszek? Kałaszek dobrze. Dobrze nie środkowy, bo on ma już uzbierane tutaj tego, uzbieranego Maglocka. No i słuchajcie, teraz zbliżamy się coraz, coraz szybciej do tych skrzynek. 10% knife, między innymi 10% gloves, które teraz już przed nami leci. Zobaczmy, uwaga, niestety rękawice dla nas nie lecą, <clears throat> a musi cokolwiek wypaść, żebyśmy przegonili Chada jeszcze, bo nadal mamy od niego mniej. Zobaczmy 10% na koskę, czy poleci jakaś? Leci dla Botrajana, także tym bardziej musimy coś trafić. Tym bardziej musi dla nas spłynąć coś dobrego. Jest mecha, jego dużo lepsza. 10% luksury. W sumie wszystko zależy od tej skrzyni. Nic, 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 nic. No i ostatnia to jest 10%, 50% na kosę. Ale mi nie leci. No na trybie Underdog byśmy byli szczęśliwi z uzyskanych skinów. Niestety tutaj bitewkę przegrywamy. No niestety, czasami się tak zdarza. Oczywiście z każdej nawet przegranej bitwy otrzymujemy skina. Ja dostałem takiego kameleona za 12 ziko, więc całkiem w porządku. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu, który nóż Ci się bardziej podoba. Czy ten Flip Knife za 1700, czy ten Bayonet Freehand za 1400. Bo oczywiście nie mówiąc o tym karambicie, on jest zachowany na gorsze czasy. Wybierz pomiędzy tymi dwoma, czy Flip Knife Vanilla, czy Freehand Bayonet. Ja sobie wypłacam w tym momencie Flipa Wanilkę, bo bardziej mi się podoba. No i słuchaj, zaraz sobie go zaakceptujemy na Steamie. A stwórzmy w międzyczasie kolejną bitewkę. Zróbmy sobie te procentówki, czyli tutaj procent. I ja bym sobie zrobił, słuchaj, na 10, na 1% Crimson Web, 10 sztuk tej skrzyni. Dodałbym sobie 10 sztuk luksurki na pewno i na dokładkę to będzie ostateczna taka bitwa, nie? Na dokładkę dałbym tak, 3 knife'y, 3 Lucky 777 i dajmy sobie Santiago, bo też jest taką delikatnie procentówką, 7 razy. Będzie bardzo długa bitwa, delikatnie pewnie będę wam przycinał. To w takim razie sprzedajmy sobie tego bajoneta, bo zdecydowałem się na flip knife'a. A jeszcze nam brakuje, no to dobra, no to na gorsze czasy karambit. Gorsze czasy nadeszły, widzowie. Point Rush. Tryb Point Rush na tej skrzyni mi się wydaje, że będzie bardzo, bardzo dobrym trybem, bo w Point Rushu musimy zbierać punkty za każdą wygraną rundę. Otrzymujemy punkt i kto na koniec bitwy ma więcej punktów, ten wygrywa całościowo bitwę bez względu na to, co wypadło. Jak na razie tutaj 1, 0, 0. Właśnie na tych pierwszych skrzynkach możemy delikatnie się obłowić w punkty albo je stracić. 2, 0, 0. Kolejne 3, 0, 0. No nie mamy farta, a tutaj od tych skrzynek naprawdę sporo zależy. Jakby nie było niby 1% na Crimson Weba, ale małe, małe tutaj różnice w cenach tych rewolwerów mogą zmienić wszystko. 3-0-0, prawda? Chyba tak właśnie było. Już jest 4-0-0, więc bardzo, bardzo dużą przewagę ma Bot Crusher, a już widać, że Karambit, nie Karambit, Flipner do mnie przyszedł. 4-0-1, 4-1-1, chyba tak. Pogubiłem się, widzowie, pogubiłem się w tym. No i słuchajcie, Crusher ma bardzo dużą przewagę. Nie wiem, czy to uda nam się wygrać, czy uda się nam wrócić z tej dalekiej podróży, bo naprawdę tych skinów do rewolwera trafił ogrom lepszych niż my. Bardzo dużo. Jest bardzo dobry digielek, bardzo dobry, bo za dwa koła. To nam nic nie daje na razie oczywiście, bo to jest tryb point rush, więc nadal wygrywa Bot Crusher, ma więcej rund zgromadzonych i znowu dla niego leci MK. MK, welcome to the jungle. Witamy w dżungli. Widzowie, witamy w dżungli. Jak dotrwałeś do tego momentu i chcesz wygrać skina z początku odcinka, dodatkowo napisz witamy w dżungli. Po raz kolejny napisz właśnie witamy w dżungli. <laughs> No słuchaj, tu jest duża pula do zgarnięcia. Jeszcze żeby to się udało zgarnąć, to przed nami jakoś 15 skrzynek. Może tutaj coś przyszpącimy. No z 3 sztuki chyba jeszcze, albo 4 nawet sztuki lepszych skinów nam brakuje. Liczmy na tego Santiago na końcu, żeby dopisało nam szczęście właśnie z mojej skrzyni. Często dopisuję wam z mojej skrzyni szczęście. Cipsik w niedawnej przeszłości na przykład wypłacił sobie AWP Onitaji, którą trafił właśnie. Więc całkiem, całkiem w porządku. Znam też inne osoby, którym dropiła skrzynia Santiago niezłe skiny, więc cieszę się. Naprawdę się cieszę, że tutaj zdobywacie fajne skiny z takiej dosyć ryzykownej skrzyni, jaką jest skrzynia Santiago. 7,7% lucky. Czy coś tutaj nam rzuci? Dorzuciło, ale nie dla nas. Leci Fuel Injector. Nawet on jeszcze nie ma tutaj remisu z Botem Crusherem, więc ja myślę, że on może nawet nad nami z 4 rundy mieć przewagi, więc Santiago, postaraj się ładnie, bo chciałbym jednak tą bitewkę wygrać, nie? No, chciałoby się, chciałoby się. Jest naprawdę już coraz mniejsza szansa, bo coraz mniej skrzynek. Jeśli faktycznie te pierwsze rewolwery zdecydują o tym, czy my to przegramy, no to będę w szoku. A jak na razie się wszystko na to zapowiada, bo z Santiago same naklejki. 3 rundy zostały do wygrania, 2 rundy już zostały do wygrania i chyba bez względu na to, czy wygramy dwie, to i tak już jest niestety bitwa przegrana. No tutaj Santiago zaskoczył niestety negatywnie zaskoczył 25 do 23 do 22, także wszystkie skiny lądują na konto Bota Crushera. Ja sobie w tym momencie włączam tutaj Steama i akceptujemy ofertę za tego Flip Knife'ika.
Oferta za flipa oczywiście do nas przyszła w mgnieniu oka z G4 Skinsa. Akceptujemy sobie tego skina, no i słuchaj, będzie mi służył ten skinek. Ja lubię ogólnie skiny vanilla, jestem w posiadaniu też skeletona wanilii, ale flip knife'a dawno nie miałem, więc zdecydowałem się właśnie na niego. Akurat trafił mi się ze skrzyni, więc całkiem w porządku. No i właśnie do mnie dotarł w tym momencie taki flipik. Wisi w ekwipunku. Drodzy widzowie, pamiętajcie, że też macie skina do wygrania do kosy na Discordzie. Jeśli cię nie ma na Discordzie, to wbijaj czym prędzej, bo właśnie tam jest dla ciebie do rozdania koska. Ja sobie zrobię ostatnią bitewkę na te 10% luksury, 5 sztuk na trybie terminal na 4 graczy. Czyli wszystko zależy od ostatniej skrzyni. Na trybie terminal musimy mieć więcej w ostatniej skrzyni, żeby bitewkę wygrać. Tutaj co poleci z pierwszej, drugiej, trzeciej lub czwartej skrzyni nas zupełnie nie obchodzi. Oczywiście chcielibyśmy widzieć tutaj chociaż dwa skiny droższe niż ten Scar najtańszy i jest już jeden dobry skin, więc będzie minimum zwrotka tej bitwy, z czego się naprawdę cieszymy. Jest już profit z bitwy. Wystarczy teraz wygrać tą ostatnią skrzynię. Pięknie, pięknie, pięknie. Chciałbym to wygrać. W tym momencie już oczy mi się świecą na punkcie tej White Lily. Chciałbym tą bitewkę wygrać. Uwaga, ostatnia. No niestety, wygrywa pod czat, bo on z ostatniej skrzyni trafił lepszego skina. No nic, dzisiaj mi się nie udało, ale mamy flipika w ekwipunku, z czego naprawdę się cieszę. Drodzy widzowie, życzę wam równie dobrych skinów. Co ja na dzisiejszym odcinku sobie wypłaciłem, tego ci właśnie życzę, drogi widzu. Zapraszam cię na G4 Skinsa. Z kodem Santi7 dostajesz 10% więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. I skrzynkę na start Milspeka dla nowych osób. Przypominam Ci, że strona jest przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich. Graj sobie rozważnie i z głową i kliknij sobie w link z opisu, bo masz darmową skrzynię codzienną do odbioru. Jeśli dzisiaj nie odbierałeś, to sobie warto odebrać jakiegoś skina do ekwipunku na Steam przygarnąć. No wiadomo, że trzeba, no bo jak nie ty, to kto? Bo jak nie ty, to kto? Do zobaczenia już jutro, widzimy się na nowym odcinku już jutro. Cześć, cześć, cześć.